Tak pracuje Peugeot. Słyszycie dźwięk? Może zaraz odkręcimy dekiel na pracującym silniku i spróbujemy zobaczyć, jak ten wariator pracuje. Ale powiem wam jeszcze jedną rzecz, że nauczony Yamahą zrobiłem sobie dodatkowe zasilanie, znaczy dodatkową masę do silnika. Tu i do akumulatora. I kurde, odpalił od strzała. A tak to taki był problem z odpalaniem. Także pierwsza, najważniejsza kurde rada we wszystkich sprzętach. Trzeba robić zajebistą masę do silnika. Dobra, szybko odkręcamy, bo muszę i zaraz obiad robić. Tak to wygląda na wolnych obrotach. Teraz postawię kamerę i przegazujemy. No nie dochodzi do końca. Widać, dokąd doszło. Na razie. Ale boję się w garażu tak dawać czadu.
Myślę, że trzeba będzie zdjąć te podkładki, co żeśmy tutaj nawsadzali. Na 99%. No jeszcze raz damy gazu tak na maksa. Zobaczmy, dokąd dojdzie. Trochę się boję w garażu to robić, ale dobra. Na pewno te dwie podkładeczki zlikwidujemy zaraz. Wieczorkiem to zrobię. To idę robić obiad. Na razie. Kontynuujemy temat wariatora. W Peugeocie widać ślad, dokąd dochodzi pasek. To teraz zdejmiemy te dwie podkładki, co nałożyliśmy, i zobaczymy, dokąd będzie dochodził pasek, jak je zdejmiemy. Tutaj z tyłu jest w tym miejscu, czyli jest jeszcze ciutkę luzu. Dobra, jadziemy z tym koksem. Dużo to tutaj się nie muszę namęczyć przy zdejmowaniu. Szast prast. I zakładamy znowu przeciwtalerz. No chwilę trzeba będzie nasmrodzić w garażu, żeby się silnik nagrzał. Będzie zimno znowu.
Teraz założę obudowę i przyłapię na dwie śruby. Bo w sumie potem jak patrzyłem na film, to patrzyłem, że odpalam, kurde, rozrusznikiem bez obudowy, a w końcu tutaj ten bolec powinien siedzieć w obudowie. No i tak nie powinno się odpalać silnika, więc założymy dwie śruby. Jakieś najbardziej... Dobra. Siedzi jedna. Tu sobie dokręcimy. I odpalimy skuter. Nagrzejemy go troszkę. To nie ta dziura. Dobra, no to palimy sprzęta i potem odpalamy. Otwieramy drzwi garażowe. Zdejmiemy obudowę i zobaczymy, jak to będzie dalej.
Trochę trze. Mimo czerwonych rolek. Tych czerwonych sprężyn. Może nie trze tak jak wcześniej, ale jednak trze. Napędza. Dobra, zobaczmy. Jadzie. Jeszcze raz ze strat po katastrofie to cieszę się, że mi łba nie urwało albo czegoś. Przyczyna prawdopodobnie przez to, że tak myślę, że nie było podkładek. I jak dokręciłem, to pasek zasprężynował i nie dokręciło się do końca.
I potem jak się przesunął pasek przy dodawaniu gazu, no to się zrobił luz. I natychmiast się nakrętka odkręciła. I poleciało wszystko. I ze strat tak. Wariator, szramy. Tu, tu. Zaraz wyostrzymy. Tu, tu, strzał i tu. No ale myślę, że do przeżycia tutaj z boku. Przeciwtalerz chyba przeżył. Bez żadnych. Moja noga, gacie mi, jak mnie trafiło, to mi rozerwało. Ale noga pod spodem cała. Na szczęście. I teraz tak. Rolki. Nie mogę znaleźć na razie dwóch rolek. Jedna prawie cała została. Dwie nie wiem, chodziłem po garażu, szukałem, nigdzie nie znalazłem. Wałek cały. I tutaj ta blokada wariatora. Nie mogę znaleźć jednego ślizgu. Gdzieś musiał polecieć. Były uchylone drzwi od garażu. I jeden z tych ślizgów znalazłem przy drzwiach od garażu. Tam też leżą wraki jeszcze rolek. Może pierdyknęło w ogóle. Strzeliło gdzieś za drzwi. Ale jak tam strzeliło, ja mam żwir na podjeździe, to ja już tego nie znajdę. Od oryginalnego te ślizgi też pasują. Tutaj już przymierzyłem. Więc na razie założę chyba rolki od te, które miałem z tłumikiem. To jest 6 gramów. A te Malossi, które były, to było 8,5 grama. Wyostrz.
Ładnie. Więc muszę kupić sobie teraz jeszcze raz rolki 8,5 grama. Dobra, zakładamy. Montujemy wszystko jeszcze raz z podkładkami, ale nie z dwiema, tylko jedną założę. Zróbmy jednak chudziej, postarajmy się. I zobaczymy jeszcze. Nie ma co się zrażać. Żyjemy, najważniejsze. Przeżyliśmy katastrofę. Pasek też gdzieś za sobą znalazłem. Ogólnie nieźle. Niezła akcja, powiem wam. Dawno nie miałem czegoś takiego. Wezmę smar. Papier. O kurde, nogi mi się trzęsą. No. Dobra, teraz tak. Weźmiemy te rolki, które mamy od starego. I weźmiemy te ślizgi od starego wariatora Peugeotowskiego. Te ślizgi pasują. I do tego wariatora. Teraz przymierzmy się tutaj, czy to będzie w ogóle luźno chodziło. Z tymi ślizgami chodzi luźniej. Dobra. Czyścimy wszystko.
Jeszcze raz będziemy smarowali. Dobra, teraz przerwę. To nie ma co tak pierdaczyć. Wrócimy za chwilę. Z możliwych przyczyn też nakrętka, opierdzielony gwint. Ciekawe, czy ta następna będzie się trzymała. Czy to mój klucz za mocno dokręcony? Może. Zobaczymy.